Radio C K P I D E.
Danuta Stefanko, witam Państwa serdecznie. W dzisiejszej audycji Radia C K P I D dowiecie się o działalności Fundacji HumanDOC. Z kolei w drugiej części programu przeniesiemy się na warsztaty budowania zespołu, w których uczestniczyła młodzież z Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie, a które odbyły się w Karpatach. Pozostańcie z nami. Naszym pierwszym gościem jest Stanisław Brudnoch, dyrektor wykonawczy Fundacji HumanDOC, który przybliży inicjatywy organizacji oraz opowie, w jaki sposób jej działalność dotyczy Ukrainy.
No my specjalizujemy się w pomocy humanitarnej i rozwojowej. Pracujemy głównie w krajach Europy Wschodniej, jak na przykład Ukraina, ale też Kaukazu Południowego, Azji Centralnej. W Ukrainie pracujemy od szesnastego roku i zajmujemy się wsparciem osób poszkodowanych przez, przez wojnę, dzieci, dorosłych, młodzież, rodziny, ponieważ wojna, największe zniszczenia, jakie wykonuje wojna, to nie infrastruktura, ale największe zniszczenia zachodzą w psychice u ludzi. Powstają traumy, które będą, które są obecne przez kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat. I naszym celem tutaj jest wspierać też i odporność społeczeństwa w Ukrainie, budować ich odporność właśnie na te, na te wszystkie wydarzenia. Wojna kiedyś się skończy, a traumy i te przeżycia zostaną, a chcemy, żeby osoby w Ukrainie, dzieci, dzieci, młodzież były przygotowane do wejścia, czy w tą dorosłość, czy życie po wojnie i żeby potrafili radzić sobie z tymi traumami i ciężkimi doświadczeniami.
Jeżeli chodzi o konkretne działania, co mhm. udało się osiągnąć w ramach tej współpracy?
Teraz od tego roku pracujemy w Iwano-Frankowsku, w Stanisławowie. Tu współpracujemy między innymi z szkołą Liceum numer dwadzieścia trzy, czyli największą szkołą w obwodzie. I właśnie dzisiaj otworzyliśmy, zakończyliśmy oficjalnie pracę, przygotowując schronienie dla dzieci w tej szkole, tak żeby dzieci, młodzież mogły ten czas alarmów i syren spędzić no, w dobrym miejscu. Schron to nigdy nie jest jakby <laughs> naturalne miejsce dla dzieci, ale staramy się razem z dyrekcją szkoły no, zrobić wszystko, żeby przynajmniej ten czas był jak najmniej problematyczny i żeby była stworzona namiastka normalnych zajęć, mimo że są to zajęcia w schronie. Udało nam się ten schron dostosować dotyczący jego infrastruktury. Zostały też wymienione okna w sali gimnastycznej i zakupiony sprzęt, czy gaśnice, apteczki, komputery, ponieważ jakby dzieci i młodzież są tą grupą, która jest najbardziej narażona na, na efekt wojny. Nawet jeżeli tutaj w Iwano-Frankowsku, Stanisławie nie ma bezpośrednich działań, to jednak to wszystko, co do dzieci dociera, alarmy czy, czy spadające rakiety, no bardzo na nich wpływa.
No i my staramy się zrobić wszystko tak, żeby, żeby chociaż ten czas minął w trochę lepszych warunkach.
Wojna pełnoskalowa na Ukrainie trwa od prawie trzech lat. Jak ta pomoc się zmieniała w ciągu tego okresu?
Mhm.
Czy się zintensyfikowała, czy właśnie teraz jest taki okres, że tej pomocy jest mniej i po prostu ta otwartość na pomaganie jest mniejsza, bo jeżeli chodzi o takie działania humanitarne na zasadzie pomoc żywnościowa, czy tam, nie wiem, leki, chemia, to jakby już jest mniejsze.
Mhm. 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 Tak. No więc my zaczynaliśmy od pierwszych dni wojny. Zajmowaliśmy się ewakuacją osób z Mariupola i wschodniej Ukrainy, ponieważ tam mieliśmy naszą organizację partnerską. W pierwsze dwa miesiące udało nam się przewieźć do Polski ponad siedemset osób, zapewnić im zakwaterowanie. Potem nasza organizacja otworzyła też centra wsparcia, centra informacji prawnej. Pracowaliśmy w ośrodkach zbiorowego zakwaterowania dla osób z Ukrainy. Teraz po trzech, po trzech latach te potrzeby się zmieniają. To jest też taki naturalny cykl, że na początku eskalacji konfliktu jakby są inne potrzeby typu żywność, zakwaterowanie, potrzeba ewakuacji, ucieczki, a potem po tych trzech latach, gdzie część osób, na przykład nie wiem, w Polsce już się adoptowała do życia lub część osób w Ukrainie, ludzie też widzą, że trzeba zacząć żyć i inaczej funkcjonować, więc te potrzeby się zmieniają i ta pomoc też jest inna. Czy budowanie bezpiecznej infrastruktury, czy wspieranie poszczególnych grup, tak jak właśnie praca z młodzieżą, z dziećmi w takim wsparciu psychologicznym, czy wspieranie osób wewnętrznie przesiedlonych, aczkolwiek no, to my nawet no, zauważamy, że ta pomoc humanitarna dla Ukrainy zmniejsza się, co jest też, my nawet w Polsce pracując z osobami z Ukrainy też to widzimy, że po tych trzech latach nawet organizacje, instytucje międzynarodowe, które finansowały tą pomoc, przychodzą już gdzie indziej, ale to jest trochę taki cykl też tej pomocy. Na początku działamy tu i teraz, pomagamy w tych najpilniejszych potrzebach, a potem niestety te, te środki odchodzą. I to jakby nie jest sytuacja tylko i wyłącznie, która dotyczy Ukrainy. Tak jest, jakby no ja specjalizuję się, już pracuję ponad piętnaście lat w tej sferze wsparcia humanitarnego i to niestety są takie normalne mechanizmy. A jesteśmy też uzależnieni od tak naprawdę od międzynarodowej polityki, gdzie wiele rzeczy jest decydowanych ponad naszymi głowami.
Ale wojna wciąż trwa, wciąż są osoby potrzebujące pomocy. I właśnie dlaczego mimo różnych zmian politycznych czy jakichś tendencji politycznych, dlaczego ta pomoc jest potrzebna i dlaczego właśnie człowiek musi zostawać przede wszystkim człowiekiem, widząc kogoś, kto potrzebuje pomocy.
Mhm. Mhm. No to jest taki naturalny odruch, że chcemy pomagać osobom i w miejscach, gdzie dzieje się zło. No dla nas, dla Polski jest to też szczególnie ważne, dlatego że wojna toczy się u naszego najbliższego sąsiada.
Nawet jeżeli stosunki między Ukrainą a Polską bywają różne, to jest tak zawsze między <laughs> sąsiadami, że, że te stosunki nie zawsze są najlepsze, aczkolwiek no my jako Polacy też pokazaliśmy, że nie patrząc czy na przeszłość, to co jest między nami, otworzyliśmy i nasze domy, jakby serca, pokazaliśmy tą solidarność. No dzisiaj też widzimy, że trzeba wspierać Ukrainę, bo tak naprawdę to jest trochę walka o naszą przyszłość w Polsce i to jest no taki naturalny odruch pomocy. Cały czas w Polsce jest wiele organizacji, osób, które pomagają, czy zbierają środki, wysyłają na Ukrainę. No i wszyscy też czekamy, kiedy ta wojna się skończy, ponieważ jej skutki to będziemy odczuwać jeszcze przez dziesięciolecia.
Czy są planowane jakieś dalsze działania w tym kierunku pomocy właśnie?
Hmm. Nasza organizacja pracuje w Iwano-Frankowsku, pracujemy równolegle też w Charkowie i w municypalitetach w obwodzie charkowskim. No i przez najbliższe trzy lata będziemy prowadzić właśnie wsparcie psychologiczne, wsparcie socjalne, też takie działania infrastrukturalne, jak będziemy robić w przyszłym roku też remont kolejnej szkoły, schronienia w szkole, więc będziemy aktywnie działać przez następne trzy lata. No i te nasze działania, one są możliwe dzięki wsparciu Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, które przeznacza środki w ramach wsparcia humanitarnego dla Ukrainy.
A teraz przenieśmy się w Karpaty, gdzie w ciągu kilku dni szkolili się wolontariusze Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego. Swoimi wrażeniami dzielą się kolejno Natalia Kajdasz i Zofia Ilczuk.
Więc akurat wróciliśmy z Jabłonicy, gdzie odbywał się trzydzienny trening dla naszej młodzieży, dla naszych wolontariuszy, dla naszych kandydatów. Jakie masz wrażenia po?
Wrażenie mam super pozytywne i teraz powiem dlaczego. Ponieważ e, mieliśmy bardzo fajne treningi z team buildingu. Pomimo tego rozmawialiśmy o swoich emocjach i to chyba takie ważne tematy są. Pomimo tego byliśmy w muzea i mi się bardzo spodobało.
Jak uważasz, dlaczego jest ważne angażować młodzież w różne takie wyjazdy, w różne takie treningi, nie treningi i tak dalej? A ty, dlaczego ważne jest angażować młodzież do wolontariactwa?
Ponieważ takie wyjazdy to zawsze rozwój. Rozwój to zawsze dobrze. I więc myślę, że trzeba wyjeżdżać na te warsztaty. Pomimo tego, dlaczego angażujemy się jako wolontariusze? Dlatego, że możemy spotkać nowych ludzi, zapoznać się z nimi, budujemy nową przyjaźń i to zawsze dobrze. Wolontariat to nie tylko przyjaźń, ale także rozwój.
i nowe projekty, w których ty przyjmujesz udział i pomimo tego stwarzasz nowe projekty. I myślę, że to jest bardzo fajne i wspaniale dla człowieka.
Też ważne jest, że kiedy zostajesz wolontariuszem, masz takie miejsce, gdzie możesz wymyślać jakieś własne inicjatywy i je przeprowadzać. Więc dlaczego jest ważne podtrzymywać, wspierać młodzież w tych początkach, kiedy wymyślają jakieś swoje projekty, wymyślają jakieś swoje pomysły i palą się do tego, aby je realizować?
No w ogóle C K P I D E to dla mnie to dom, w którym ja mogę wymyślać różne projekty, realizować je i wiem, że wszyscy będą mi wspierać i pomagać, czym tylko mogą. I dla młodzieży to jest nauka.
A czego się nauczyłaś na treningach, kiedy budowaliście wspólnie zespół?
No w ogóle to mieliśmy bardzo dużo różnych ćwiczeń, ale zapamiętałam to ćwiczenie, które robiliśmy chyba przez półtorej godziny. Kiedy my mieliśmy zrobić swoją wieżę z różnych klocków i więc tam trzeba było pracować jak jeden organizm, jak jeden człowiek, chociaż było dwadzieścia osób, ale po raz pierwszy, kiedy to robiliśmy, to było bardzo ciężko, ponieważ w ogóle wolontariat to miejsce, gdzie zbiera się dużo liderów i wszyscy zaczęli proponować coś i był po prostu bałagan, był chaos i przez półtorej godziny, aż przez półtorej godziny to dogadaliśmy i złożyliśmy w bardzo ciężki sposób tą wieżę z sześciu klocków, ale potem, kiedy zaczęliśmy omawiać to, co zrobiliśmy nie tak, niedobrze, zaczęliśmy rozumieć, że nie było jednego lideru i tym był problem. I jeszcze było dużo błędów, ale na następny dzień to robiliśmy to ćwiczenie jeszcze raz i wyszło chyba przepięknie, ponieważ nikt się nie denerwował, kiedy ten klocek spadał lub coś takiego, a wszyscy po prostu, no okej. I ja myślę, ale fajnie jest. Naprawdę. Mi było bardzo fajnie współpracować z tymi ludźmi, ponieważ mieliśmy komunikację i chyba z tego tworzy się zespół i z tego zespołu tworzą się jakieś projekty, kiedy mamy komunikację, mamy wspólny cel i już możemy coś robić. I to jest fajnie.
Jak uważasz, jaką jest teraźniejsza młodzież?
No, powiem za wolontariat. Młodzież w wolontariacie, wolontariusze to jest bardzo mądre ludzie. Każdy różni się, ale coś nas łączy i myślę, że to jest przepięknie. I chyba teraźniejsza młodzież to, to zupełnie inni ludzie niż byli do tego.
Akurat wróciliśmy z treningu dla, dla naszej młodzieży, dla naszych wolontariuszy, czy tam na przykład też kandydatów. Jakie masz wrażenia po?
Tak naprawdę bardzo mi się podoba, bo było bardzo ciekawe i mieliśmy bardzo dużo treningów ciekawych, interesujących dla rozwoju siebie, dla przyszłości swojej, na różne takie tematy i bardzo to będzie takie ważliwe dla ciebie w przyszłości, jako dla samorealizacji, jak już powiedziała, albo żeby być człowiekiem, żeby istnieć i żeby współpracować z innymi.
A co było na tych treningach?
No, rozmawialiśmy dużo o emocjach, o wsparciu, o robocie w zespole. Tak naprawdę byli bardzo ciekawe i interesujące.
Czego się tam nauczyliście?
Tak najpierw, jak kontrolować emocje. Zrozumieliśmy, że są różne emocje, ale nie możemy to podzielić na dwie grupy, jako źle i dobrze. No i o robocie w grupie. Mówiliśmy o różnych takich zasadach, bez jakich grupa nie będzie istniała.
Co tobie się najbardziej spodobało? Co najbardziej zapamiętałaś z wyjazdu?
Oprócz tego, że mieliśmy takie treningi, graliśmy tak jeszcze w gry. Naprawdę byli bardzo ciekawe o emocjach, mali na celu zrobić bardziej jakościową współpracę, żeby dojść do wspólnego celu, do tego wyniku, którego chcieliśmy mieć.
A też takie pytanie, jak myślisz, jaka jest teraźniejsza młodzież?
Tak naprawdę jest bardzo interesująca i bardzo ciekawa, bo odróżnia się od innych i każdy chce mieć w tym, można tak mówić, w tym swoją jakąś rolę grać i chce pokazać sobie na wszystkie sto procent. Ma wielkie cele i chce do nich iść. Chce osiągnąć wielkiego sukcesu w przyszłości.
Młodzież skupiona dookoła centrum kocha język polski i tradycje. Szanuje również kulturę państwa, w którym na co dzień mieszka, czyli Ukrainy. To też jednym z elementów wyjazdu na warsztaty do Karpat była wycieczka w Worochcie. Z kierowniczką lokalnego Muzeum Fantazyjność Karpackiego Ducha Ireną Zarecką rozmawiała Anita Cirkowa.
Dzisiaj do pani przyjechała grupa naszych wolontariuszy. Jakie pani ma wrażenia?
Bardzo fajne, dlatego że ta młodzież jest naprawdę bardzo fajna, bardzo ciepła i strasznie ciekawa wszystkiego, co się u nas tutaj odbywa i tak samo ciekawa naszej historii i naszej kultury.
Też dlaczego pani uważa, że zwiedzanie takich miejsc i ogólnie budowanie takiej grupy młodzieży w tym wolontariacie jest ważne teraz?
To jest właśnie bardzo ważne, żeby nasza młodzież poznawała kulturę, żeby poznawała historię, dlatego że w tym wszystkim się ukrywa właśnie nasza ukraińska, ukraińska dusza, dlatego że to właśnie świadczy o tym, że jesteśmy Ukraińcami i teraz to jest bardzo ważne dla nas.
Dobrze, i co dzisiaj tutaj robiliście?
Dzisiaj mieliśmy właśnie taką wycieczkę. Najpierw grupa zwiedzała okolice Worochty, poznała właśnie historię, ciekawe miejsca w Worochcie. No a w naszym muzeum to akurat poznali o takich ciekawych historiach, o molfarach, również o różnych takich duchach, które mieszkają w naszych lasach karpackich. Dlatego to jest bardzo ciekawe i dla młodzieży również, i dla dorosłych, i oczywiście dla dzieci.
A też dlaczego dla teraźniejszej młodzieży jest ważne gromadzić się w takie swoje zespoły i też zostawać wolontariuszami, a też przyjeżdżać, jeździć i zwiedzać wszystko dookoła.
Właśnie, że takie zwiedzanie to sprzyja temu, żeby taka młodzież tworzyła takie grupki i dla nas teraz bardzo ważne w czasie wojny, żeby takie wolontariusze powstawały, żeby mieli takie możliwości, chęci dla tego, żeby pomagać ludziom, żeby pomagać tym, którzy niestety ukrywają się od wojny. No i taki wolontariusz to właśnie robi bardzo dużo roboty, dlatego że ludzie nie potrafią teraz sami sobie pomóc, a taki wolontariusz naprawdę pomaga bardzo dużo.
A też czym jest fajnie, że teraz młodzież z takiego dosyć młodego wieku zaczyna angażować się w działalność wolontariacką.
To jest właśnie bardzo ważne, że taka młodzież z takiego właśnie wieku już zaczyna coś robić i coś robić dobrego, dlatego że mają naprawdę dobre serca i chcą zrobić naprawdę bardzo dobre rzeczy dla naszych ludzi, dla naszej Ukrainy. I to szczególnie jest najważniejsze, że młodzież robi, tworzy i to jest dla nas najpiękniejsze, co może być dla Ukrainy.
Radio C K P I D E.
Dziękujemy Państwu, że byliście z nami. Życzymy owocnego zakończenia tygodnia oraz miłego, spokojnego weekendu. Do usłyszenia w Radiu C K P I D. Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu pod nazwą Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty trzeci ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Projekt Polskie Media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych.